Witam Państwa, Tomasz Stefaniuk, GreenSort. Jesteśmy na targach TSW w Kielcach. Dzisiaj prezentujemy pierwszy raz na targach stół pakerski naszej produkcji. Jest to stół pakerski, który można podłączyć do naszej sortownicy do jabłek, ale też do różnych innych sortownic dostępnych na rynku. Do naszej sortownicy można dwa stoły pakerskie do jednej sortownicy podłączyć. I teraz tak, przy projektowaniu bardzo skupiliśmy się na ergonomii tego stołu pakerskiego, gdzie tak naprawdę tutaj mamy bardzo nisko umieszczony pojemnik, skrzynkę. Dzięki czemu, gdy przekładamy owoce z stołu pakerskiego do skrzynki, to wiadomo, ja jestem bardzo wysoki, ale dużo jest osób, którzy no, głównie pracują kobiety w takich pracach, no są dużo niżsi ode mnie, dość ciężko podnosić ręce tak wysoko i cały dzień w ten sposób pracować. Także ten jest bardzo nisko, dzięki temu, znaczy musieliśmy, żeby obniżyć skrzynkę, musieliśmy tutaj poszerzyć, żeby tu owoce nam nie wjeżdżały. I teraz tak, druga rzecz bardzo istotna w naszej maszynie było to, zazwyczaj rolki, była druga rolka na tej wysokości, tak jak tutaj mamy, przez co skrzynkę jak się przepychało, to trzeba było dużo większej siły użyć, żeby ona wjechała na ten stół, gdyż to było wszystko wyżej, tak? Dzięki temu, że mamy tutaj łamany ten stół, to mamy, wszystko pracuje bardzo leciutko. Później oczywiście te wszystkie przenośniki jeżdżą, skrzynka dojeżdża do końca i zjeżdża tutaj nam po rampie do dołu. Tu jest oczywiście <laughs> na owoce przemysłowe. Skrzynia paletę tutaj się mieści pod spodem. Wstawiamy skrzynię paletę i te owoce nam odpadowe wpadają. Mamy tutaj stół, który jest tak zwany return, czyli owoce nam krążą w zasadzie po stole pakerskim. Jeżeli tutaj nie zdążymy odebrać, owoce przejeżdżają dalej i później krążą i wracają nam z powrotem tutaj na obieg. Jeżeli widzimy, że owoce któreś są uszkodzone, no to możemy w zasadzie wrzucić owoce pod spód, no i one wtedy przejeżdżają do skrzyniopalety.